Dzień dobry wszystkim! Witam dzisiaj w Wormsach. Będziemy się napierdzielać z panem Januszem Grzegorzem Z W G.
Y, sto tysięcy subskrypcji, proszę, dzień dobry.
Z panem byłym kolegą Voterem.
<laughs> Dzień dobry.
I z panem Beta z Sebastianem Razielem.
Witam was bardzo serdecznie.
Dobra, ci- cicho teraz. Kto jaki kolor? Pakcik kumplu, nie?
Ja zielony.
A ja mam tą pomoc.
Y,
Jak to wyłączyć? Lewy górny róg jest.
Ja pojęcia nie mam.
No dobra, to nieważne.
Ty masz niebieski, ja mam pom pomarańczowy.
To startuje?
Ja.
Zielony, dobra.
Ech.
Do tego tutaj...
Sepku!
O no! Dobrze, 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 Sebek.
Sepku! Ty się zastanów. Pamiętaj, I M się zbliża.
A jaki mam kolor?
Yy, niebieski.
A, dobra, to widzę, oszczędził mnie.
Tak, taki...
A, a ty ma voter jaki?
Yy, pomarańczowy. Yy, widzisz tą rękę? To wybierz to i mu...
Shotgunem, sh shotgunem go wybiję, nie?
Nie, nie wybijesz go.
Masz, ta, masz taką pięść, taką pięść masz.
Tak! No strzelaj, dawaj.
Nie, nie.
Pięść, taką pięść.
Pięść masz po lewej stronie.
A to, a to nie, wy,
Z shotguna dawaj,
Fajer odpalić.
nie, nie wywali go do góry
bądź kozak.
No.
tylko?
Ale w lewo też.
Wyjebie go.
Jasne, że wywali.
W lewo też poleci.
Wywali do góry, uwierz.
No nie, nie kłam przecież. Wywali go.
Ej, mało czasu, mało czasu masz.
Nie kłamię przecież, no mówię prawdę.
Rób to.
Pierdolnij go.
No.
O kurwa, nie!
Dobrze, dobrze, tak, tak, dobrze, dobrze, tak.
Wszyscy polecą.
O Boże.
Poświęcę, poświęcę siebie.
Szybko. No co ty robisz?
Jo, nie.
Uj, Jezu.
Nie, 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 co?
I chuj, kurwa.
Wygryw, wygryw, wygryw.
Trzech, siedem.
Totalny wygryw.
Aż, <laughs> aż lagowało, ej.
I zlagowało serwer.
Prawdziwy Allah tak by postąpił.
Allah Akbar.
<laughs>
Voter.
Czemu takie rzeczy u mnie na odcinku?
Czer-
A
E, czekaj,
czerwonego.
poprzedni był...
Grzesiu.
Prze, poprzedni, odcin, poprzedni odcinek był u Votera.
Czerwonego bij.
Tak, zapraszam.
Zapraszam lajkować.
Ej, ej, nie!
Link w, link w opisie.
Po prawej, po prawej, na max po prawo. Widzisz?
O kurwa.
No dawaj go tam.
Ale jebnie.
Czekaj, tylko se reflinki zbiorę.
Ale po pra- no co ty robisz?
Chuj, chuj, że nie mam.
I co, i co, a po co ci?
Nie doleci. Dawaj go tam.
Leć, leć, leć! Gazuj, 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 dawaj! No, chuj.
O kurwa.
Dobrze, tam jest jeszcze, tam jeszcze...
Ale betkę, ale betkę zostaw.
Co ty robisz? O, no, no. Myślałem, że się nie dogadaliśmy. Nie! O nie.
Gratuluję inteligencji. Jest!
Jo pierdolę.
Oj, gdzie moja sznurówka teraz?
Grzesiu, Grzesiu, musisz to zrobić jakoś.
Ole was moja sznurówka dojedzie. Czemu ja ostatni? Co to ma być?
Grzesiu, zmień na tego subskrypcję.
Który to?
Subskrypcja.
Ten? Bo ja nie widzę tych napisów.
Y, tam, tam koło tego, kosepka stoi.
Subskrypcja, wyświetlenie. Co ty jeszcze masz?
O, no ten.
I co mam zrobić? Mogę was dwóch?
I no chuj, pierdolni.
Komentarz.
Ale trzymam uderzyć.
Y, bazuką.
Dobra.
Czuję, czuję misa roku, nie?
<laughs> Uśmiech.
O, albo nie.
Uśmiech. Co tam, Bałycz?
<laughs>
Because I'm happy.
Uśmiecham się!
Na głowie mi stanął.
A, C, C, C.
Dobrze.
Moper. <laughs> Moper! Nie widziałem tego.
No.
Trampek tego za czterdzieści trzy. O kurwa.
Co robi? No ja, dwóch nie. To cześć, Sebek. Miło było.
Taki dynamit tam ofensywny.
Sebek, to ty?
Tak, to ja.
No to papa.
Było mi miło.
Sebek to ty?
<laughs> Mi też. My spadamy, panowie.
Spływać.
Coś czuję, że to będzie najszybszy odcinek.
Mi się tak wydaje.
Bardzo, ja, ja się cieszę, będę miał mniej renderowania.
<laughs>
Jezus Maria, Sebek. Są te baseballe.
Sebek, myślę...
Przeleć do niego i...
Czekaj, nie wiem, nie wiem, nie wiem właśnie kogo.
Sebek. Ja myślę, że tu chyba...
Bałyczo!
Myślę, że chyba tutaj jednak Grzesiu zasługuje na ten.
Co? Zobacz.
Na ofensywny...
Setka jest...
Ofensywną bazukę.
Setka jest na środku. Weź go z baseballa. Przeleci tyle może.
Se o właśnie, baseball Sebek. Człowieku,
On jest
Czekaj, czekaj,
wylecisz za pół mapy.
lekki, on, on przeleci.
refilika zbiorę.
Chuj, że, chuj, że nie masz.
No i co? I tak nie masz kanału.
No i chuj tam. Ty też nie masz?
A ja mam.
<laughs>
Ale on ma najmniej kanał na YouTubie.
Dobra. I weź go. Pierdalnij tak.
Trochę daleko.
Ale podejdź blisko, blisko, blisko. No.
I jeszcze wyżej.
O kurwa, a, aż odsunę mapę.
O, dobrze, teraz!
Ja też.
Ale pierdalnie.
Nie wiem czy... Nie, nie, co ty?
Nie rób tego.
Wyżej. Właśnie wyżej.
Co?
No, o, nie, no.
Co? Posrało?
No,
On ma przelecieć do wody.
O, dobrze, tak, nie, źle.
źle stoi.
O, dobrze, tak, nie, tak, proszę.
No, no kurwa, Sebek, czasu nie masz.
Nie!
No właśnie, bigo!
To, tak?
Mierz!
Nie, nie, źle stoisz.
No, tak, tak!
Kurwa, pierdolę.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę, nie!
Mówiliśmy ci.
Jaki rak.
Zwiesić mu scepka to jest najlepsze wyjście z każdej sytuacji.
Dobra, to jak nie ty, to ja, kurwa.
Fuck you!
Dobra, dawaj potem. Koniec zabawy.
To w ogóle jakie zmowy, nie? To, to, to takie nie fair trochę, ale to...
Bo trzeba się dogadać z kimś. Ja się z Voterem dogadałem.
No widzę, że wreszcie podpisali kontrakt ze stulejarzem. Że kartofelka zjem, bo mogę.
O kurwa!
O Boże.
Brawo, inteligencie.
Nie dolecisz, no i brawo.
Ja pierdolę!
Yes!
Jak nie ty, to ja.
<laughs>
Jak nie ty, to ja. Do trzech razy sztuka.
Weź go tam, kurwa, taki...
Do trzech razy sztuka.
Taki baseball, kurwa, ulicy pierdolni.
Bez mojej ulicy.
Jak ciężko.
Hamuj, hamuj!
O cholera.
O Jezus, aż oddalę mapę.
No nie, jeszcze gruby. Boże święty.
Grzesiu, tylko traf.
Miss.
Spokojnie, mam czterdzieści pięć sekund. Możemy porozmawiać.
Proszę, miss.
Możemy porozmawiać.
Grzesiu! Zrobię multikonta. Przed jak mi będziesz wysyłał...
Lew... Lewą rękę, lewa ręka jest na spacji. Co ty chcesz? Co chciałbyś?
Ale...
<laughs> Co chciałem?
Co proponujesz?
Co, chyba ty byś chciał?
Co proponujesz?
Ja ci proponuję, że zrobię sto multikont i za każdym razem będę ci łapkował na początku filmu, żebyś miał fame.
Zbanują cię, bo pójdą, pójdą po I P i będzie ban.
Nieprawda, nie pójdę po I P, bo mam zmienne.
Dobra, dobra, zróbmy tak. To było dobre, dlatego trochę niżej.
<laughs>
<laughs>
Masz farta.
Jest!
Ja!
Może być?
<laughs>
Może być, Małycz? No, oszczędziłem cię.
Okej, może być.
cztery siedem.
A mogłem cię wywalić.
A mogłem cię wywalić.
A mogłeś, no mogłeś.
Mogłem cię z gry wywalić.
A...
Myślę. Ale tylko se myślę.
O Jezus, tam moździerz by była dobra.
Ja cię oszczędziłem. Ja cię oszczędziłem.
Ja tak tylko sugeruję.
No, ja cię oszczędziłem, tak?
Moździerz, kurwa, moździerz.
Ja jestem niebieski, od razu mówię.
Że do tego namawiacza, tego złego człowieka.
<laughs> Voter chyba ty. <laughs>
Gdzie? Ja namawiać?
Kurwa, czemu U W?
A skąd?
Co ty zrobiłeś?
O... Wszystko jest pod kontrolą, proszę się nie martwić.
A, rakietę jebnie.
Trzeba tu trochę odpierdzielić. O, nie odpierdziela.
I cały misterny plan poszedł w pizdu.
Cały misterny plan poszedł w pizdu. Dobra, łap granata.
Tylko sobie pierdolni tak. O kurwa, tycha.
Prawie.
Rok?
O, nice. To co, trampek?
Lot?
Eee, słuchaj, voter, kolego. <laughs> Eee,
<laughs>
Ja jestem niebieski.
eee, eee.
Mm. Mm.
A, to, to, to Seba.
To ra- ten, Sebek.
Seba, kolego.
Tam siedemdziesiąt
Sebek, weź
<laughs> Słuchaj, ma...
siedem jest po twojej stronie.
naprowadzającą.
O właśnie, no.
Naprowadzającą i w niego.
I sto trzydzieści.
Naprowadzająco nic mu nie zrobię.
Zrobić mu tam.
Ta, trzydzieści H P, trzydzieści H P mu zabiorę.
Nawet dziurę chyba, taką dużą. To, a co mu chcesz zrobić więcej?
O.
ja myślę, że tu trzeba jednak tego...
A, czekaj, bo po lewej jest.
No.
No widzisz?
O.
No.
O tego.
O. No dobra.
<laughs> Widzisz, mały, ja tylko jestem po twojej stronie.
No, ja dlatego cię oszczędziłem.
O chuj, nie da rady.
Dobrze!
Ale nie mówię ci,
Ej, dlaczego mnie?
Utknął! Nie ma
naprowadzającą.
Dobra.
jetpacków! Nie ma jetpacków.
Trudno się mówi.
No, dobrze, Sebastian.
<laughs>
Voter, wie, wiesz co robić, tak?
O kurwa. Tak, już wiem.
O.
Dołączę się, jeżeli nie będziecie mnie bili. Dobra, to jest idiota jednak, nie? Brawo!
Jeszcze rok, jeszcze rok.
No i dobrze, no i dobrze.
Brawo!
Panie Sebastianie,
Uf.
naruszy, naruszyłeś y, konflikt zbrojny z moim przyjacielem.
Tak jest.
O!
Ja bym proponował, panie Voterze, tą sto trzydzieści.
Y, więc... Tak.
Tak byłem skończony.
sto trzydzieści?
No.
Weź go, bo co zrobisz Sebastianowi?
A, Tom! Dobra, dobra.
Po lewo.
Voter, przyjacielu, dostałeś tylko lekko z granata.
Ja cię rozumiem.
O kurwa.
Nie, nie masz jetpacka?
A mam, ale po chuj. Jak myślisz, trafię?
Don't do it. No, no, no.
Ale nie, bo to jest ryzykowne strasznie.
Do... Dobrze masz. Nie, nie masz.
Gdzie jestem?
Nie macie. Nie rób tego.
O kurwa.
O kurwa.
No.
Ja pierdolę, jestem zjebany <laughs> jednak.
Dobrze, dobrze, jesteś zjebem. Dobrze.
A ten kurwa zaraz w wodzie zginie tam.
<laughs> Wiem, właśnie widzę.
Idzie? A, niech zdycha.
Grzesiu, on cię uderzył.
Ej, miło było, panie.
<laughs> Panie Sebastianie.
Ej, jaki typowy Allah, nie?
Cześć. Allah Akbar! Tak bym zginął, tak bym zginął.
Poszło.
No nie, jeszcze do mnie z tą...
Jeszcze mu
I
No
aptę przyniósł.
patrz, skrzynką będzie większy jebut.
nie.
Nie.
Jeszcze tego do wody, o Jezus.
O Jezus, wygrany mecz.
Żyję. Żyję. Żyję, żyję. Okej.
No nie. Voter?
Nie, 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 nie.
Voter myśl.
Yy, trampek, ja cię w ogóle nie uderzyłem w, teraz w tej akcji.
A ja cię oszczędziłem, także...
Wiesz co, voter, sorry, ale masz mniej subów.
<laughs> Ty kurwo.
Co ci mogę zrobić? Mam pomysł. Muszę wrócić.
O ja pierdolę.
Pokażę, pokażę ci, jak się z tego strzela, dobra?
Dobra, dobra. Ej, na wprost też umie. O ja pierdolę, o Jezus. Dobra, klikaj spację. Dobrze, dobrze. Chuj, trafi mnie.
Co to było?
Idiota, idiota, idiota!
Z ciebie jest. Ale o co to zahaczyło tam na górze?
Pięć, wow. <laughs>
Ale o co zahaczyło tam na górze? Czemu to wybuchło w powietrzu?
Ej, yy, Sebek, Sebek, Sebek,
Jezus, trzy H P jeszcze.
trzy H P.
Sebek.
No.
Sebek, naprowadzającą po prawo. Serio ci mówię.
Ja bym myślał sobie, jak już rozpętałeś tą wojnę z Grześkiem, to bym cisnął ją do końca.
Sebek. Nie, Sebek, naprowadzającą w prawo w tego typa, serio ci mówię.
A ja ci mówię serio, że jednak jak rozpętałeś tą wojnę z Grzesiem.
No weź, on zginie, on zginie. Weź, ale wy...
No wiem, że zginie, dlatego mu sugeruję, żeby zrobił jak najwięcej damage'u.
Sebek, on wygrywa.
Dalej, czas, Sebek, czas.
Cicho.
Sebek, nie, nie daj sobie zwiesić mózgu.
Se Sebek, tego po
Rakietę mu tam na prawo.
Dobra morda.
prawo, no na... Dobrze, dobrze, dobrze. Tam zaznacz tego.
W dół, w dół, w dół, w dół, w lewo, w lewo, w dół.
Nie, zaznacz go. Nie, no.
Czekaj no.
Czasu nie masz.
Nie tu. Nie, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Nie tu.
W dupie.
Ty z... W dupie, tak? W dupie to mam twoją starą.
W górę, w górę.
I tak lekko, lekko. No, chuj.
Oj, chuj.
Dobrze, panie Sebastianie.
<clears throat>
Kartofelki mi się skończyły.
No, voter.
Voter!
Do, dokończ to.
Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Piotr Izak Skowerski.
Dokończ to, co ty zrobiłeś.
Voter nie.
A dokończę, kurwa, z miłą chęcią.
Miał chęcią to ci kurwa przypierdolę na imię.
<laughs> Widzę, kolega, mocne słowa.
Przepraszam, voter, kolego.
Gdzieś się ten puszczało dynamit z tym.
Poniosło.
Co?
Yy, z...
Spacją.
Nie.
Co?
Enter, shift?
Ale co?
No, że puszczę bombę, ale będę leciał.
Ty mnie się pytasz?
Ja wiem, spacją.
Przytrzymaj jakiś inny klawisz. Naraz.
O kurwa. Coś tam klikłem.
Dobrze, do wody! Dobrze. Bulgotaj tam.
O kurwa, wjebałem się. Grzesiu, wiesz co zrobić, tego po prawo.
No. Powiedz mi, co zrobić. Ja wiem. I co?
Naprowadzającą.
Gdzie to jest?
Yy, to masz taki <clears throat> lewy górny róg, pierwsza tabelka i drugie.
Ameno.
To?
Du, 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 du.
No i zaznacz go i w górę traf. Ale obróć się, obróć się. No, pierdolnij w górę mocno.
Czekaj, czekaj, ja wiem. Bardziej się schowam.
Ale znaczy się...
I co?
Tak za mapę tam, no jeszcze, jeszcze. Jeszcze niżej, niżej. No.
Aha, za mapę, tak. Dobra, to już wiem.
No.
Tej siły?
No, wstaje się.
Nie, nie, nie. No kurwa.
O kurwa.
Cześć.
Idealnie.
Nie!
Dzięki, Voter.
Wstaję!
Seba!
Żółwik.
Wsta- wstanąłem!
Dziękuję. No zobaczymy moje H P.
Sam się w...
To jest Glocka na hita.
wstać to se...
Ale to kurwa play z życia był chyba.
Tam.
O ja pierdolę.
Jak już i tak umieram.
O nie, Voter. Przypał.
<laughs> Dobra.
Widzisz, co zrobi?
Say what?
Do mnie leci.
Ty już i tak giniesz po tej rundzie i tak.
No wypierdalaj.
<laughs> O ja pierdolę. O Jezus, o Jezus.
Coś tam pizgło.
Idiota. O kurwa, przyjaciel.
Raczej nie.
<laughs>
Twoja stara idiota.
<laughs> Nie no.
Ja.
Oj chuj.
Cześć, Voter!
Weźcie go zajebcie, kurwa, nie wiem.
Bula.
Nie ma problemu. To jest już kwestia czasu.
Grzesiu, ja ci nawet w czym pomogę, nie?
Nie chcę nic mówić, ale miałem być, miałem być ostatni w tej, na tej mojej, tej, no, rozgrzewce. Tej.
No wiadomo, kto wygrał.
To Grzesiu.
Taki pak był. Wiadomo kto wygra, ale jednak...
Proszę mnie subskrybować za to, że wygrałem.
Polecam. Śmiesznie jest momentami, ale...
<laughs> Śmieszne.
Jak to i samu mówi. Voter, ty jesteś śmieszny bez momentów.
Aj, i co mu zrobić?
<laughs> Gin, kurwa. Weź mu taki baseball, kurwa, prawilny w ryj.
Dobrze, to zabiera dwadzieścia.
Zginie?
Nie, pierdolnij. No, zginie, zginie.
Nie zginie, dwadzieścia.
Pewno?
dwadzieścia H P zabiera baseball.
Na pewno?
A jak, a jak nie jesteś pewny, to ofensywna bazuka z bliska.
Się ze mną wysać.
Nie, bo mogę...
Dobra, bo
Tak, z bliska, ofensywna.
komentarz poleciał do nadawcy.
No i...
Ja to bym subskrypcję mu dał.
I kto wygrał?
Yy,
No ty!
Najlepszy.
A kto był drugi? Ten, który był fokusem w tej grze.
Dobry, dobry fajcik, Voter. Tak jest. Wygraliśmy.
tak, i polecam na przyszłość.
<laughs> Ja też polecam. Bardzo się do, dobrze współpracowało.
E, polecam pana Votera.
<laughs>
No to następny odcinek u
Nie wiadomo.
Grzesia. U, u Grzesia.
Grzesia.
Nie wiadomo.
U Grzesia.
L- link, link w opisie.
Wiadomo. Link w opisie. No, to dziękujemy, do widzenia.
Pa.
Ja.
Siema.
Do widzenia.